Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z cyklu Wybierz kartę, tym razem finanse. E, jakiś czas temu nagrałam film o pracy, jeśli chodzi o Wybierz kartę, a praca no, ściśle wiąże się z finansami. E, chociaż w tym czasie, w czasie teraźniejszym, obecnym, e, nie tylko mamy wpływy, albo niektórzy nie tylko mają wpływy z pracy własnych rąk, ale również z pracy rąk innych ludzi. No w każdym razie, jak będzie wyglądała sytuacja finansowa w najbliższym czasie, w najbliższych tygodniach czy miesiącach u Was, zobaczymy, co się pokaże. Chcę używać tylko talii Tarota Muchy i dlatego położyłam tutaj trzy numerki. Wybierzcie sobie, który. Do każdego rozdania również wybiorę kartę czasu, jaki będzie może najkorzystniejszy dla Was czas finansowy, czyli hossa, kiedy możecie się spodziewać. Wybiorę dla Was również komentarz od wyroczni i oczywiście radę również. Zobaczymy, co się pojawi. Proszę Was jak zawsze o wymianę energii, to znaczy ja tutaj oferuję Wam jedną rzecz, czyli w tym wypadku moje umiejętności, a Wy ze swojej strony pozostawcie komentarz, subskrypcję, łapkę w górę. Jeżeli macie ochotę, to możecie postawić mi kawę, link jest w opisie. Więc zapraszam Was do właściwego filmu, czasówka oczywiście również w opisie. Słyszymy się za moment. Witam osoby, które wybrały pierwszą opcję, numer jeden. Mam tutaj dla Was karty. Bardzo mocno tutaj mi się pokazuje, że liczycie na um, też drugą stronę. W tym sensie może jesteście w y, związku, w małżeństwie, w parze, gdzie dzielicie te wydatki na pół, wydatki i wpływy na pół. Y, być może wasz partner y, albo zarabia więcej, albo uzyskuje więcej wpływów niż wy, tak? I tutaj pokazuje, pokazują mi się nieregularne wpływy, albo może te wpływy są regularne, tylko wtedy, kiedy jest jakaś nadwyżka, powiedzmy, coś nieplanowanego, to osoby, które mnie oglądają, które wybrały tą opcję, mają takie podejście, że jak to powiedzieć, hossa będzie trwała wiecznie i do siebie, do siebie, czyli nie wiem, albo nakupuję sporo rzeczy, albo nawydaję sporo rzeczy, albo zaplanuję sporo rzeczy, bo i tak gdzieś tam z tyłu głowy jest y, y, informacja, jest y, y, pewność, że partner czy ta druga osoba Was poratuje. Albo może macie stabilną sytuację zawodową i wiecie, że na przykład każdego konkretnego dnia miesiąca dostajecie wypłatę i to powoduje u Was um, no, taką pewność, stabilizację i poczucie bezpieczeństwa. Jednak rozwój wypadków jest taki, zwłaszcza a, ta karta o tym mówi, że żebyście skorygowali swój, swoje podejście już w teraźniejszości. To znaczy, tu nie chodzi o to, żebyście byli bardzo skąpi albo wręcz każdy grosz odkładali na czarną godzinę, tylko w przyszłości rozwój wypadków pokazuje się w ten sposób, że mogą być zatory finansowe, w tym sensie, że na przykład jeden albo dwa dni spóźnienia w przelewie skądś tam spowoduje, że wy po prostu będziecie chodzić bez grosza przy duszy. I tutaj nie mam paniki pokazanej, ale raczej no, brak tych funduszy, tak? Jeżeli dzisiaj skorygujecie swoje postępowanie, że nie wszystko idzie w obrót dalej, wasze wpływy, to, to po prostu jesteście spokojni, tak? Te zatory finansowe, one pokazują się, wiecie, to jest tak, że jeżeli ja nie dostanę e, jakiejś określonej kwoty, to nie mogę dalej tego przelać, opłacić moich, nie wiem, stałych e, rachunków, wydatków, nie wiem, zatankować auta i tak dalej. I tutaj um, pokazuje się właśnie te, y, takie emocje z tym związane, tak? Takie, taka sytuacja właśnie z tym związana, że nie mogę ruszyć do przodu, ponieważ hamuje mnie brak tych funduszy. Korekta, zgodnie z tą kartą tu i teraz swojego postępowania, mówi, że teraz musisz skorygować, żeby nie było tych zatorów finansowych, to nie wszystko idzie w obrót, nie wszystko, co posiadasz, co masz w ręku czy na koncie, albo co w przyszłości ma, jaki przelew ma do ciebie przyjść i liczysz, że na przykład tego konkretnego dnia czy miesiąca przyjdzie, to musisz po prostu zaplanować i skorygować swoje postępowanie, tak?
Jest tutaj położony nacisk bardziej na, ja mówiłam, żeby nie być skąpym, nie być skąpym, ale być raczej oszczędnym. To jest, wiecie co, coś na zasadzie minimalizmu. Zastanawiam się dwa razy, czy ja tego czegoś potrzebuję. Jeżeli tego czegoś nie potrzebuję, tylko to jest moja na przykład zachcianka, to ja tego nie kupuję. Ma, odnoszę również, również wrażenie, że zamienniki tutaj są konieczne, to znaczy karty tak sugerują, zrobicie i tak, jak uważacie, czyli na przykład jeżeli e, do tej pory kupowaliście jakąś tam konkretną markę e, czegokolwiek, jakiegokolwiek produktu, to y, może jest jakiś zamiennik na przykład marki własnej, jakiejś sieciówki, który jest, y, ma taką samą y, czy podobną jakość, a kosztuje dwa razy albo czasami trzy razy mniej. I rada jest dla Was, jestem samodzielny, czyli to zależy od Was po prostu, y, to postępowanie. Y, y, nie zależy od, żeby nie liczyć na drugą stronę, że ktoś mnie poratuje, tak? Czy, czy jeżeli ja teraz nie mam, to za tydzień mój partner dostanie wypłatę, ale co w ciągu tego tygodnia? Tutaj jest położony nacisk na Wasze postępowanie, czyli tak jak Ty postępujesz, tak jak Ty do tej pory działasz, to przyszłość będzie zależała od Ciebie. W ciągu dwóch tygodni albo dwóch dni, bardziej chyba dwóch tygodni, poprawi Wam się sytuacja finansowa. Nie wiem, czy po prostu czekacie na jakiś przelew, czy to będzie czas wypłaty, czy jakaś, jakiś przelew na przykład z urzędów pomocowych. W każdym razie liczycie właśnie na tą drugą stronę, na pomoc tej drugiej strony, ale yy, okej, pomoc tej drugiej strony jest, tak? Czy wsparcie tej drugiej strony jest, cokolwiek, yy, jakkolwiek interpretujecie to moje słowa, ta druga strona, to może być właśnie partner, to może być instytucja, która pomaga, to może być, nie wiem, może wasi rodzice, którzy też wam pomogą, przyjaciele, tak, w potrzebie pomogą. Owszem, możecie na to liczyć, ale ta karta mówi o tym, że właściwie te dwie karty mówią o tym, że teraz jest konieczna, konieczny audyt, konieczna korekta, konieczna, konieczne przemyślenie swojego własnego postępowania. Dziękuję Wam serdecznie, trzymam za Was kciuki i do następnych filmów.
Witam bardzo serdecznie osoby, które wybrały numer drugi, drugie rozdanie. Mam tutaj dla Was karty, no tak mi się tutaj dwie wylosowały, więc dwie wzięłam. E, rzadko tak bywa, ale bywa, więc jeżeli dwie chciały wyskoczyć, to, to będą dwie. E, nie pokazują mi się tutaj u Was jakieś problemy finansowe, jednak jesteście świadomi, że w przyszłości, e, albo już teraz, tak, wiecie, że w przyszłości może być, yy, znaczy, że nic nie trwa wiecznie, o, coś na tej zasadzie, to chciałam powiedzieć. To znaczy, że jeżeli teraz jest fajnie, to może przyjść taki okres, że fajnie nie będzie, chociaż mimo wszystko macie tutaj otwartą głowę i yy, wierzycie w dobry rozwój wypadków, chociaż z tyłu głowy, tutaj w tych kartach pokazuje mi się, że y, jesteście świadomi, że jeżeli przyjdą na przykład chudsze tygodnie, chudsze miesiące, to y, jak sobie poradzę, że ja odnoszę wrażenie, że wy jesteście świadomi również tego, że y, jeżeli przyjdą te chudsze tygodnie, chudsze miesiące, to to była, to, by, to jest konsekwencja waszego postępowania tutaj, tu i teraz, czyli w teraźniejszości. Raczej tutaj mi się pokazuje też swobodny, swobodne wydawanie pieniędzy albo swobodne przypływanie tych pieniędzy. Nie ma tutaj żadnych zatorów finansowych, chociaż w przyszłości pokazuje się również taki scenariusz, że będziecie musieli zrobić, nie wiem, czy przegląd rachunków, bardziej chyba tak, o to chodzi, przegląd wpływów i wydatków i żeby sobie uświadomić na przykład, ile wydaję na, na to i na to, ile idzie miesięcznie czy tygodniowo na to i na to. Taka kontrola, tak, rachunków. Tutaj, mimo że w teraźniejszości, obecnie, teraz, raczej swobodnie podchodzicie do tego, nie macie problemów finansowych, albo przynajmniej um, nie wiem, czy sprawiacie takie wrażenie. Mam wrażenie, że nie macie po prostu problemów finansowych, że Wam nie brakuje, to zdajecie sobie sprawę, że mm, trzeba będzie zrobić na przykład pod koniec miesiąca e, właśnie to, ten przegląd, tak? E, I tutaj jest robione dużo z głową, też liczenie trochę na fuksa, mam wrażenie. I odnoszę również wrażenie, że jesteście, że sami pracujecie, tak, na swoje e, utrzymanie. W tym sensie, że tu nie pokazuje mi się coś takiego, że liczycie na, nie wiem, pomoc z zewnątrz, tylko że raczej e, e, sami. E, wiecie, że od Was zależy to, co będziecie mieli w ręku, to zależy od Was.
Rada dla Was jest, jestem spokojny, zrelaksowany, więc tak, tutaj się pokazuje. Jestem spokojny, zrelaksowany. Może również ta rada mówić o tym, że jesteście świadomi, że no mamy teraz taki okres, tak, maj, czerwiec, gdzie wiele osób planuje urlop i jesteście również tego świadomi, że większość, część wydatków pójdzie na ten urlop. Wiecie, jak obciąży to wasz budżet, wiecie, że to będzie spory wydatek. Potem można, nie wiem, czy zacisnąć pasa po jakimś czasie, czy nie, albo przysiąść fałdów i dodatkowo gdzieś zarobić, ale po prostu chcecie gdzieś wyjechać, tak? Chcecie odpocząć, jeżeli taki byłby również scenariusz. Tu się bardzo mocno wiąże z, z ten rozwój wypadków i tak mi się to bardzo kojarzy. Druga rada dla Was, jestem elastyczny, czyli słuchajcie, ta karta mówi o tym w kontekście finansów, że um, albo e, e, łapiecie okazję, to znaczy jesteście takim królem, królową wyprzedaży na przykład, e, albo e, nie przejmujecie się też za bardzo obecnie stanem swoich finansów, no bo może macie, ale nawet jeżeli nie macie milionów, to wiecie, że no nie wiem, mogą przyjść nawet lepsze czasy. Tutaj bardzo duże jest takie zaufanie również do siebie, zaufanie do świata, do swoich umiejętności, wiedzy, że, że jestem w stanie zarobić. Wiem, gdzie bije to źródło i wiem, że um, mogę zawsze um, sięgnąć do tych swoich umiejętności, wiedzy, nie wiem, kontaktów i, i jeżeli mi zabraknie, to mogę stamtąd coś, trochę wody naczerpać, tak? Hossa, kiedy do Was przyjdzie, tu pojawia się, fra... chciałam powiedzieć po niemiecku, piątek i Wenus. Sprawdźcie bieżące tranzyty Wenus do Waszego horoskopu urodzeniowego, ponieważ może być też tak, że jeżeli Wenus tranzytuje Słońce, to rzeczywiście mogą się pojawić wpływy finansowe. Jeżeli Wenus tranzytuje Wasze medium celi również. Jeżeli tranzytuje szósty dom e, albo e, descendent, mogą pojawić się osoby, które na przykład pomogą Wam e, albo dadzą jakąś ofertę, nie wiem, e, ułatwią coś. Także coś na tej zasadzie. Jeśli Wenus tranzytuje czwarty dom, również mogą pojawić się jakieś wpływy finansowe w ramach rodziny, pożyczka rodzinna albo po prostu, nie wiem, na przykład jakiś spadek. Więc obserwujcie tranzyt Wenus, jak się Wenus ustawia do Waszego horoskopu urodzeniowego i Waszych domów horoskopowych. Bycie elastycznym, myślę, że to jest dobre, tak? Czyli Jeżeli sobie dzisiaj tego nie kupię, bo to kosztuje miliony monet, to nie będę z tego powodu płakać, poczekam na przykład na wyprzedaż, albo na obniżkę, albo na promocję. Więc tutaj, słuchajcie, jest duże zaufanie do siebie, do swoich umiejętności, wiedzy, świadomość również tego, że jestem kowalem własnego losu, że to ile wydam, to jest na przykład moja wina albo moja zasługa, albo tyle ile zarobię, to jest moja zasługa, a tyle, jeśli za dużo wydam, to jest moja wina. Czyli nie liczycie tutaj na kogoś z zewnątrz, instytucje z zewnątrz. Um, po prostu ja odnoszę wrażenie, że te dwie karty, jestem zrelaksowany i słońce, że jakiś czas za wami był bardzo, nie wiem, czy intensywny zawodowo, czy taki pochłaniający zawodowo. Macie zastrzyk gotówki i teraz po prostu chcecie korzystać, tak, z tego, nie wiem, czy jakąś nagrodzić siebie za, za ten wysiłek, może wcześniej wyrzeczenia były jakieś. W każdym razie tutaj jest raczej dobry rozwój wypadków. Zróbcie również rozrachunek, tak, taki, nie wiem, miesięczny, tygodniowy, bo tutaj pokazana jest taka, sugerowana jest taka konieczność zrobienia, uświadomienia sobie, ile na co wydaje i, i jak szybko na co wydaje. Także tutaj jest ok, słuchajcie, Wenus stoi po waszej stronie. Dziękuję Wam serdecznie, życzę wszystkiego dobrego i do następnych filmów. Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby, które wybrały trzecią opcję. Mam tutaj pokazane w tych kartach, um, odnoszę wrażenie, słuchajcie, że tutaj są, no wrażenie, no to jest jasne, to nie jest moje wrażenie, ani to nie jest jakieś, Bóg wie jakie umiejętności. Um, po prostu pokazały mi się tutaj karty um, dotyczące kontaktów z instytucjami. Jeżeli macie jakiś kredyt, kredyt konsumpcyjny, kredyt hipoteczny, kredyt, który ciągnie się za wami, to pokazuje mi się tutaj konieczność pójścia na ugodę z instytucją finansową, bo może na przykład stwierdziliście, że nie dacie rady, tak, w obecnej sytuacji, która jest obiektywna, niezależna od nas, powiedzmy regularnie tego spłacać i tutaj jest konieczność rozmów. To może być również za pośrednictwem doradcy bankowego. Jest taka, e, Jest taka, taki zawód, który pośredniczy w rozmowach, negocjuje pomiędzy klientem a bankiem, tworzy nową dla klientów, czyli dla, dla ludzi takich zwykłych, tak, osób prywatnych, tworzy nową strategię wyjścia na przykład z problemów finansowych. I tu dlatego pokazała mi się taka komisja trójstronna. Jeżeli jesteście osobami, które od dłuższego czasu poszły, idą na wojnę albo poszły na wojnę z bankami w sprawach kredytu, kredytu hipotecznego, no to to będzie dalej trwało, tak? Wasze finanse jako takie, wasze kieszenie nie są zagrożone. Może tutaj miałabym jedną uwagę na podstawie tej karty, jestem rozważny, bo tutaj pokazuje się dużo robienie sobie przyjemności zachcianek, czyli wydawanie pieniędzy na, nie wiem, może niepotrzebne rzeczy, gadżety, czy, czy nie wiem, z nudów, czy żeby poprawić sobie humor. W każdym razie bycie rozważnym w, w kontekście finansów mówi o tym, że musisz skorygować swoje postępowanie, ponieważ rozbijesz sobie głowę o rzeczywistość, bo pokazuje się tutaj rozbicie sobie głowy o rzeczywistość. Może będziesz potrzebował również poratowania finansowego z tego powodu od, nie wiem, czy rodziny, przyjaciół i tak dalej. Ale tu mimo wszystko, słuchajcie, pokazuje mi się coś takiego, że tak jakbyście się nie bali pracy. Owszem, może, może na przykład też jest taki scenariusz, że dostajecie jakąś zapomogę z zewnątrz, tak, regularnie, ale przy okazji jeszcze gdzieś zarabiacie, dorabiacie. Czyli um, tu bieda Wam nie grozi, bieda nie zajrzy Wam w oczy, ale pokazują mi się kontakty z instytucjami finansowymi, albo mogą to być właśnie te instytucje z zewnątrz, które pomagają finansowo Wam. Dlaczego powiedziałam o kredycie? Dlaczego? Dlatego, że tutaj pokazała mi się niedokończona symfonia, czyli to jest coś, co się ciągnie od dłuższego czasu, co nie może się zakończyć i najczęściej ma to w naszych e, takim ziemskim, normalnym, przyziemnym życiu związek z jakimś kredytem, którego po prostu nie możemy zamknąć, spłacić, którego nie możemy się pozbyć, bo albo jest tak wysoki, albo na tak długi okres czasu został wzięty. I dlatego tutaj pokazuje się ta niedokończona symfonia. Kiedy możecie liczyć na hossę finansową? Pokazała mi się tutaj waga, czyli jesienią. Nie wiem dlaczego, może po prostu jakieś rozstrzygnięcia, tak? Rozstrzygnięcia finansowo-instytucjonalne przyjdą właśnie w tym czasie. Może jakaś decyzja z urzędu, może Wy podejmiecie jakąś decyzję. Albo jeżeli powiedzmy szukacie pracy, to może dostaniecie w tym okresie czasu umowę na czas nieokreślony, tak? Nie będzie to powiedzmy umowa zlecenie czy o dzieło. W każdym razie z tego powodu i w tym okresie czasu pokazała się tutaj waga, okres czasu no jesienią, tak? Wczesną jesienią. No i korekta, tak, swoich własnych, nie wiem, to są chyba wewnętrzne jakieś takie, jakby to powiedzieć, wewnętrzne potrzeby natychmiastowej gratyfikacji za coś. Mam wrażenie, że tutaj być może niektórzy z Was potrzebują natychmiastowej gratyfikacji za jakieś swoje wysiłki i dlatego tutaj pokazuje mi się nadmiar wydawanych pieniędzy na przyjemności, tak? Ale nie widać tutaj tragedii. Jak rozwinie się ta sprawa z kontaktem z instytucjami, podpisywaniem umów, bo może właśnie ta umowa na czas nieokreślony będzie sfinalizowana w tym okresie czasu. Trudno mi powiedzieć, ale rozwaga jest tutaj konieczna, także możecie się do tego zastosować, nie musicie. Tragedii nie ma, tak? Bieda Wam nie zajrzy w oczy, może jedynie tutaj konsekwencje poniesiecie w pewnym okresie czasu, powiedzmy od dzisiaj, od dzisiaj do znaku wagi mogą zdarzyć się takie słabsze, nie wiem, tygodnie czy, czy, czy jeden miesiąc, dwa miesiące, bo to będą konsekwencje tego, jak postępowaliście wcześniej, czyli jeżeli potrzebujecie natychmiastowej gratyfikacji za coś, tak, coś na zasadzie zakupoholizmu, no to um, możecie podziękować tylko sami sobie. Takie odnoszę wrażenie. Będziecie szukali wsparcia, może to wsparcie nawet dostaniecie, bo tutaj jest intensywna wymiana dokumentów, intensywna wymiana informacji, więc może takie wsparcie dostaniecie i, dla, i też między innymi dlatego ta jesień pokazuje się tutaj taka zwyżkowa dla Was. Trzymam za Was kciuki, dziękuję serdecznie i widzimy się, słyszymy w kolejnych filmach.